Się przenosimy do naszych znajomych, do Dawida i Kingi. Agata siedzi na rufie, a tutaj mamy gościnę, proszę Państwa, na kei.
Zenek Martyniuk i reszta.
Pozdrawiamy e, całą ekipę V I P Yachts i naszych znajomych z Pyrzowic.
Pyrzyc.
Z Pyrzyc! Drugi raz źle powiedziałem właśnie.
Pyrzyc.
Ale myślę, że jakbyście kiedyś chcieli pomylić mafię z Pyrzowic z mafią z Pyrzyc, to nie da rady, dlatego że mafia z Pyrzyc przyjeżdża z piętnastoma litrami bimbru.
Dobrego.
Gdzieś to ma, gdzieś to mamy, tak?
Dobra, bardzo dobre.
Gdzie to, gdzie to mamy?
Tak. No, Agatka, gdzie tam zostało schowane?
Gdzieś tu mamy.
Już nie ma. <laughs> Już tego nie ma.
O, tutaj mamy, tutaj mamy takie zapasy.
A tu jest schowane, są zapasy.
Zaraz będzie ognisko, tam jest Kinga w oddali, która rozmawia właśnie z mamą, macha do nas. Zaraz będzie ognisko i będziemy sobie kiełbaskę przypiekać. Także fajny, fajny wieczór.
Tak jest.
Fajny, bardzo, bardzo fajnie jest.
Pyszny wieczór.
Zanim ognisko, chciałem tutaj pokazać, jaką maszyną zajechali do nas nasi goście. Zobaczcie, B M K pięć. Powiem tak, kiedyś w latach dziewięćdziesiątych o takiej marzyłem. Zobaczcie, jak wygląda. Bardzo elegancko, luksusowo.